Perspektywy teraz aktualnie, ponieważ przyszły fajne rzeczy dla Bakusia. Są to na razie trzy podstawowe rzeczy, ale Wam pokażę. Czekajcie, widzę już pierwszą rzecz, że będę musiała jej to wyszlifować, bo ja aktualnie prawie dostałam drzazgę. Mamy dwa ładne kocyki. Bakusia approved widzę. Mamy dwa ładne bardzo kocyki. No czekajcie, bo pani musi się pokazać, mówi, że zaprezentować. I to są kocyki do tego zamku, co nam przyjdzie. Jednakże ten zamek przychodzi za jakiś czas. A tu macie, kochani, takie... Czekajcie, bo ona siedzi. Macie dwa takie miseczkowate, to tak będzie stać. Tu będzie jedno na pokarm, drugie na wodę i będzie ładnie się to prezentować. Przynajmniej teraz nie będzie rzucać tą miską, tak jak tamtą rzucała, bo tamta na ziółka jest fajna. Ta będzie na pokarm i wodę typowo, żeby wiecie, to ładnie sobie stało. Zaraz sobie to złożymy i zobaczymy, jak to wygląda. Ała, ała. Nie, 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 myszo, myszo, myszo. <coughs> Zostaw to, misiu. Misia, no.
Jak widzicie, kochani, wygląda to następująco. Bardzo fajna rzecz w ogóle. Zaraz sobie wymyjemy te miseczki. One są metalowe, ale naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądają.
Dwa hole, ponieważ drugi hol to są rzeczy biżuteryjne, takie bardziej różne pasty, kleje i tak dalej, ale zobaczycie sobie, co to jest. Nie chcę w pełni zdradzać, więc przejdźmy do sedna sytuacji. Kupiłam dwa kleje biżuteryjne, ponieważ te z Sheina mi się najlepiej sprawdzają, najlepiej trzymają, są najlepszej jakości i są w dużych opakowaniach, jak widzicie, więc elegancko. Mamy jedną paczkę różnokolorowych past. Tu mamy niebieskie, bordowe, białe. Ta paczuszka jest pełna pastelowych kolorków. Tutaj mamy, moi drodzy, całą paczkę półprzezroczystych past, jak widzicie, w różnych kolorach. I jak dobrze pamiętam, tak, zamówiłam takie dwie paczuszki, żeby mieć do dekoracji. Tutaj mamy, moi drodzy, szaro-brązowo-białe pasty. Kolejna paczuszka to są zielone pasty i fajne jest to, że w każdej z tych paczek mamy, moi mili, jedną białą pastę, bo biała pasta naprawdę jest przydatna. Nie mam pojęcia, co to jest, zaraz sprawdzimy. Mamy dużą ilość, kochani, czekajcie, ja sobie wyjmę, żeby to po kolei Wam pokazać. Teraz przynajmniej ta paczka wypaliła, <clears throat> nie tak jak poprzednia. Mamy takie zielone kwiatuszki do tych naszych bransoletek, które będziemy robić. Tu mamy w końcu te zielone koraliki, o które nam chodziło, tylko to znowu jest chyba szóstka. I chyba nigdy nie kupię poprawnego rozmiaru tych koralików, tego koloru. On mnie nie lubi jakoś, nie wiem o co chodzi. Tu mamy, kochani, taki jasno różowy. Półprzezroczyste, takie mieniące się na niebiesko. Takie niebieskie kwiatuszki. Pomarańczowo-różowe, w sumie bardzo są podobne. O, teraz ładnie wyglądają, bo bardzo były, kochani, podobne do koloru skóry, jak tak dawałam. Tu mamy czerwone, fioletowo-niebieskie, też półprzezroczyste, ciemny fioletowy, biało-pomarańczowe Biało-żółte, takie bardziej ecru. I tu mamy, moi mili, mieszankę tych, co przed chwilą Wam pokazałam. I tam też jeszcze jest kilka kolorków takich nie ten. No i mamy całą paczuszkę innego, nowego rodzaju spineczek. Są to, kochani, takie spinki przezroczyste właśnie, gdzie będziemy z tymi przezroczystymi pastami robić i to będzie kozacko wyglądać, tylko trzeba będzie ogarnąć, jak to zrobić, żeby nie rdzewiała ta metalowa część. No i tu mamy... Czekajcie, ja ten pudełko rozpierdzielę. O panie! Tu mamy, kochani, całe duże pudełko, aż wypadają mi różnorakich spineczek. Czy to są pastelowe, czy to są zwykłe, czy to są przezroczyste. No tu mamy pełną mieszankę tego, jak widzicie. To jest to wszystko, w sensie to wszystko. Tego jest naprawdę, pokażę Wam jeszcze bardzo dużo. Pokażę Wam jeszcze Baki, bo ona tutaj musi się pokazać jak zawsze. Jeszcze będę chciała też Wam pokazać, postaram się nagrać moment, w którym Baki jest tego nowego paśniczka, co mamy na, w sensie paśniczka tych dwóch miseczek, bo na razie piła i nie zdążyłam włączyć telefonu, a chciałam Wam pokazać, jak to uroczo wygląda, bo już zaczęła sobie pić. Jak będzie jeść, pić czy cokolwiek, to Wam to nagram, także wracam do Was za jakąś sekundkę.
Moi drodzy, uwagi na to, jak wyglądam, ale aktualnie skończyłam edytować właśnie ten vlog dla Was. Jeżeli chcecie więcej takich vlogów gotowania z Klarą, czy też jakichś vlogów, jak będę niedługo jechać prawdopodobnie do Warszawy, jeszcze zobaczymy. Nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Czy będziecie chcieli jakiekolwiek jeszcze takie vlogi, takie na chillu? Niedługo też przychodzi mi paczka z Sheina z ubrankami, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie jakiekolwiek haule, takie tutaj w outfit check i tak dalej. I też sprzątanie szafy z Klarą, bo w końcu musimy to zrobić. Jeżeli dotrwaliście do tej części filmiku, napiszcie, że pozdrawiacie, albo nawet nie pozdrawiacie. Napiszcie wasz ulubiony owoc. There we go. <laughs> Wasz ulubiony owoc. Owoc, owoc. A my będziemy się widzieć w kolejnym takim vlogu. Najprawdopodobniej na dniach. Postaram się zedytować kolejny. Jeżeli Wam się podobają takie vlogi, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji i o tym, żeby włączyć sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o fakcie tego, że jest nowy odcinek albo nowy shorts, ponieważ YouTube nas nie lubi. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować, ponieważ brakuje nam tylko 200, tam chyba 50 subów do 1000, także małymi kroczkami, ale lecimy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym vlogu.